Tak, one są gotowe?
Co?
One są gotowe?
Ale co?
No, jedziemy na pierogi.
Nie.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, kochani. Mam 25 pół godzinki, ale spragniony poczytania chwilę słowa.
Jesteście gotowe, czy to
<laughs>
To tak.
tak
Ja po prostu, kochani, jest... Tak, synuś?
Będziemy jeszcze na telefonie twoim
Na razie nie, na razie starczy.
Minecrafta.
No, to nie, z Nataszką. Syneczku, teraz ja jestem zajęty, dobrze? Ty już miałeś swoje, teraz się bawimy z dzieciaczkami, dobrze? Kaja, będziecie zaraz wychodzić, powiedzcie mu, bo on chce tutaj już znowu gry, że gry nie jest dla dzieci, za mały jeszcze jest na takie gry.
Będziemy już wychodzić.
Nie, nie gramy.
No. Kochani, chciałem pomodlić się, podziękować Bogu. Kochani, mam za niedługo wyjazd, więc będziemy mieć błogosławiony czas tutaj z bratem. Więc, kochani, chciałbym z wami jeszcze też się tutaj podzielić słowem.
Kaziu, to ja jadę je zawieźć, jak coś, to poczekasz, aż ja wrócę. Jak on przyjedzie. No to poczekasz na mnie tam, jakby przyjechał szybciej.
No to po 15 ma być, tak?
No.
Okej, to działaj, działaj. Działaj, bo on będzie przyjeżdżał. Raduje się moje serce, kochani, że mogę do słowa przyjść. Kochani, wiecie co mnie... No, cały czas inspiruje mnie słowo. To wiecie o tym, że słowo jest cały czas, które inspiruje, pobudza, daje do myślenia, żeby każdego dnia zachęcać, modlić się, wspierać się. Jedni są mega, mega szczęśliwi, jedni są smutni, jedni są w problemach, jedni są z chorobami, problemami, jedni potrzebują uwolnienia, jedni potrzebują pocieszenia. Różne są sytuacje, które potrzebujemy na dzisiaj. Nie wiem, co dzisiaj potrzebujesz, ale wierzę w to, że potrzebujesz więcej Pana Jezusa, więcej Jego obecności, cały czas, żeby był skierowany wzrok na Niego, a wtedy te nasze drogi będą się układać. Kiedy umieramy dla Chrystusa, kiedy umieramy dla Niego, będziemy wiedzieć, że On jest wywyższony i będziecie widzieć manifestację naszego Pana Jezusa Chrystusa, czyli w Duchu Świętym. Ktoś, kto nie rozumie tego, jesteś na początku drogi, tak jak zawsze powtarzam, jestem tutaj dla każdego, nie tylko dla wierzących, a też dla niewierzących, którzy chcą być wierzącymi, którzy chcą zrozumieć, że Bóg jest dla złych i dobrych i chce ich podnieść, czyli tych, którzy nieświadomie kroczą drogą zagłady, chce ich pobudzić, żeby byli świadomi, żeby uśmiech swej miny na taką minę odwrotną radości, pokoju, pomimo trudności, pomimo tego, że wiele ludzi nie wierzy. My jesteśmy zachętą, my jesteśmy tym światłem, my jesteśmy tą gwiazdą poranną, którą Pan Bóg na nas mówi. Jesteś umiłowany, wspaniały, tak jak ostatnio czytałem. Bóg cały czas do mnie mówi, abyśmy zachęcali się do tej miłości wzajemnej. Tak jak brat mi dzisiaj napisał, po miłości wspólnej się poznamy, trudności będziemy przechodzić, ale my się kształtujemy. Kochani, przyniesiesz mi szklankę wody?
Bo zapomniałem wziąć. I wtedy, kiedy będziemy razem się kształtować w tych doświadczeniach, kochani, ja kochani, chciałbym kilka takich fragmentów przeczytać i takie zachętę, zanim będę jechał w trasę i będę modlił się za te wszystkie sprawy, żebyśmy wiedzieli, że Słowo Boże jest niesamowicie pobudzeniem dla naszego ducha. Pobudzeniem dla naszego ducha, kiedy będziesz w duchu siał, kiedy w duchu będziesz zbierał plony, czyli sianie, zbieranie, kiedy będziesz to robił, Bóg ci będzie pokazywał wspaniałe rzeczy. Będziesz łączył się z ludźmi, którzy mają tą samą pasję, tą samą wizję, te samego ducha i to samo będą chcieli robić. Oczywiście musimy nauczać, bo jak nie chcemy nauczać, nie chcemy, oczywiście nie wszyscy nauczają, nie wszyscy są po prostu napełnieni tym darem, ale masz dar do zachęcania, masz dar do dzielenia się, masz dar do czytania, nie wiem, jaki masz dar. Każdy z nas ma dar. 1, 5, 10. Ciesz się, bo ktoś mówi, Marcin, ty masz tyle, a ja mam tylko jeden. Bracie, siostro kochany, jeden wykorzystany w Boży sposób są miliony ludzi nawróconych. Kiedy mamy 10, pamiętajmy, że mamy odpowiedzialność o wiele, wiele większą. My byśmy chcieli mieć tak wiele darów, kochani, to nie jest tak, jak my mamy wiele darów, to wszystko jest tak, wiecie, gładko i tego. Kochani, to nie o to chodzi, że jest gładko. Masz większą odpowiedzialność, więcej działasz, więcej się angażujesz, bo jesteś pobudzony, ale bez Bożego napełnienia Jego mocą Ducha Świętego, to nie ma możliwości, żeby coś się zmieniło w naszym życiu. Nie ma. My musimy wiedzieć, że jesteśmy poddani pod garncarza, a garncarz nas kształtuje, kochani. Kochani, okej. Zachęta i nauka za każdym razem, kiedy studiuję, czytam, rozważam różne rzeczy, historie, jak to było, jak to było z Goliatem, jak Saul, jak był królem, ale już chciał zabić Dawida, Dawid go nie zabił. Kochani, mnie się to tak pobudza, mówię, Boże, o co tu chodzi? Szacunek, że to mąż Boży, nawet, że skrzywił drogę, nawet, że chciał zamordować, nawet, że był zły. On powiedział, jesteś Bożym sługą, ja nie będę nic robił. Pamiętajcie, że Bóg odpowiada, Bóg zajmie się tą sprawą ci, którzy źle czynią, którzy niby mówią o Bogu. Pamiętaj, że nie ruszamy sługę Bożego. Nawet jak źle robi. Możesz mu podpowiedzieć, zachęcić, ale jak on nie chce cię słuchać, nie masz przychylności do niego. Po pierwsze, przychylność przychodzi z góry, a po drugie, przychylność przychodzi, tak jak Słowo Boże mówi, jeśli trwasz we mnie, masz przychylność Boga, czyli góra, i ludzi, tak jak krzyż Golgoty. Wiecie, o co chodzi. Krzyż Golgoty mówi o tym, że jesteśmy połączeni dzięki Bożej łasce przez Jezusa Chrystusa z niebem, połączeni i z ludźmi.
Z ludźmi to działa na dwóch frontach, niebiańskich i ziemskich. To jest połączone. Jeśli tego nie masz, to musisz pragnąć w swoim sercu, żeby Bóg to zrobił. Ja nie marudzę do Pana Boga, Panie, co się dzieje, nic się nie dzieje. Tylko mówię, Boże, przeprawiaj mnie przez to, przez to, przez tamto. I wtedy wiem, że będę chodził, będę widział, jak być przygotowany na różne dzieła, które są w moim życiu. Bo On kształtuje nasz charakter. Synuś, weź kotunia na spacerek gdzieś, bo chyba się za ten, powietrza mu potrzeba. Powietrza potrzebuje mu, weź. Oj, gdzieś najadł się czegoś, nie? Musimy wiedzieć, że... Dziękuję, żonoczko. Musimy wiedzieć, że Słowo Boże jest naszym pokarmem, Słowo Boże jest naszym priorytetem, naszym pionem i musimy o tym wiedzieć, że ono wszystko pokazuje. Dlatego, kochani, pokrótce chcę tutaj, bo ja się rozkręcam, kochani, tyle bym mógł tu powiedzieć. Jak Jezus nauczał? Pierwsze, co musimy wiedzieć. Jak nauczał? Żebyśmy wiedzieli. <clears throat> Zadawał pytania, opowiadał historię, rzucał wezwania, pobudzał do działania, posłuszeństwa. Często ludzie chcą o Bogu wiedzieć, całą Biblię na pamięć znają, a Bóg mówi, ja chcę nie ofiary, lecz posłuszeństwa, czyli chcę miłosierdzia, chcę tego, żeby wykonać te działanie. Ludzie mówią, że się modlą za całe narody, to wszystko się modlą, a tak naprawdę nie idą czynić uczniami, nie idą serca dawać, nie idą pomagać, tak jak tu z braciszkiem mamy teraz taką rozmowę na temat pomagania, wspierania. To nie jest tak, że my siedzimy w ręce w górze i wszystko się dzieje. My wykonujemy dzieło. Wskakuje, zaraz brat przyjeżdża i jedziemy na misję działać, poszkolić się, podziałać w danej dziedzinie, która nas pomoże nam jakąś mieć obraz większy na nasze działanie.
A dlaczego na dzieci nie są gry?
Więc jedziemy. No dla dzieci to takie gry są takie planszowe, a w komputerze to trzeba poszukać coś. Ale poszukamy sobie razem, ok?
A Minecraft...
Któregoś dnia. Minecraft, no nie wiem czy jest, nie mam pojęcia, ja się nie znam na grach, bo ja nie gram.
Mam miecz, ma taki mam miecz.
Aha, i tam są klocki układasz, tak? Pogadamy na ten temat. Kochani, mój synuś potrzebuje grę dla dzieci. Podpowiedzcie, czy jest jakaś gra dla dzieci. Bo ja nie jestem gierkomaniak, więc nie gram na grach, a wiem, co w tych grach jest, więc ja jestem ostrożny do takich rzeczy. Wolę w Chińczyka albo jakieś puzelki poukładać, ale z tymi grami na komputerze to ja jestem taki, wiecie, ostrożny. <clears throat> Okej, wchodzimy. Pierwszy Tymoteusza. Kochani, Tymoteusz, ja jestem takim człowiekiem, kiedy pilnie strzegę czegoś, bo jestem sportowcem całe życie, więc wiem, że wydaje owoce. Samo to. Kiedy widzę w Słowie Bożym, że jest to samo, tak?
Tata, Minecraft taki musi być nie do bicia.
Nie do bicia, okej. Synuś nie będzie grał gry, które biją, które będą, głowa będzie myślała. <laughs> Okej. <laughs> I wchodzimy do Słowa Bożego, jest cały czas dyscyplina, cały czas szukamy ludzi, którzy są wierni naśladowania tego, co my robimy przez Słowo Boże. Bo kiedy my mamy wierność uczniów, tak jak idziesz do szkoły, nauczasz i cię słuchają i widzisz, jak ktoś wzrośnie, to czujesz to po prostu, że on cię słucha, że on wie, co ty mówisz do niego, a nie, że cię słucha, a robi dalej swoje i mówi, nic się nie dzieje. Okej. Nie słuchasz, nie robisz pilności, nie jesteś zdyscyplinowany, nie wykonujesz dzieła, którego przekazałem ci, nic się nie dzieje. Kiedy działasz, ludzie po kilku miesiącach lecą jak rakiety, bo wykonują. Kiedy brat ze mną mówi, to mówi: Marcin, brakuje ludzi, którzy nauczają i z nimi coś wykonują. Dlatego my to robimy, działamy, nauczamy i wykonujemy, żeby zobaczyć, że to jest proste. Dlatego idę z uczniem, który jest dopiero na początku, który chce oczywiście, wykonuje.
Mogę pokazać wam?
Baw się, tak? Możesz wziąć oczywiście, to twoje, syneczku, no co ty? No, chcesz pokazać, jakiego masz Hulka? Chodź, pokaż. Hulka! Ja mam Hulka silnego. Taki silny. I kiedy wchodzimy do Słowa Bożego, jest to napisane, żebyś się nie męczył ty i ja. Ja nie mogę zrobić tak, że będę po swojemu coś robił, bo inaczej Pan powie: Marcinku, ale ja ci tego nie kazałem, to nie jest moje. Gry logiczne, okej, Krzysiu, dzięki. <laughs> Dlatego, kochani, wchodzimy. Przypomnienie, zachęty, nauki, kochani. Do czasu przybycia nie ustawaj publicznie głoszenia Bożego Słowa. Ku zachęcie. Czemu? Mówię, Boże, okej, publicznie. Dlaczego? Ku zachęcie i pouczaniu wszystkich. Nie zaniedbuj tego daru. Zobaczcie, my mamy dar, którego zaniedbujemy i ja się nie nadaję, bo ja taki nie jestem gorący jak on. Pamiętaj, że każdy ma inny dar i ciesz się z niego. Gorąc wynika z tego, że ty się cieszysz z tego, co masz, z tego, co Pan Bóg ci dał. Nie z tego, czego nie masz, tylko z to, co masz już. Ja się cieszę z tego, że mam tu dom, że mogę tu głosić, że zaraz mogę jechać, że jeszcze mam spragnione serce, żeby przed wyjazdem, zamiast się szykować, to ja jeszcze chcę poczytać Słowo Boże, bo mam pragnienie, żeby się napełnić, abym pojechał tam, gdzie będę w jakimś miejscu, żebym był rozpalony cały czas, żebym zawsze był gorący. I tak samo ty możesz dzisiaj być gorący. Ten dar jest dla każdego. Dla każdego. Może jeszcze nie masz tego daru, ale wierzę, że Bóg chce ci dać dar, który będziesz naprawdę wykonywał dla Jego chwały. Dla Jego chwały oczywiście. Możesz mieć coś, możesz robić dla siebie i możesz niestety nie robić to, co Bogu się podoba. Który zostałeś obdarzony i w związku z którym na podstawie proroctwa, by wszyscy widzieli twój wzrost duchowy. Wow! Zwierzchnicy wspólnoty powierzyli ci posługę nauczania. Bądź pilny, by wszyscy widzieli twój wzrost.
Zwracaj uwagę na to, jak żyjesz i czego nauczasz. Zawsze to powtarzam. Mówię, bracie, siostro, możesz mało mówić, możesz wykonywać, ale pamiętaj, że każdy patrzy i obserwuje twoje życie. Moje tak samo, tak jak i twoje. Więc więcej możesz zrobić tym, że usługujesz, działasz i ludzie widzą, jak ty działasz i twoje serce jest pełne rozkochania, wspierasz, pomagasz, działasz i naprawdę zmieniasz się, przepraszasz, pokutujesz. Często ludzie do mnie mówią, ja już pokutowałem. Okej. Ty mówisz o pokutowaniu przed nawróceniem, ale ja mówię o tym, co się dzieje codziennie, każdego dnia, gdzie coś się nie tak udało. Przeprosić Boga, to nie jest to, że my raz pokutujemy i wszystko jest fajnie. No to teraz najlepiej robić co chcę, bo ja już pokutowałem i teraz będę sobie grzeszył, będę sobie robił co chciał. Więc to tak nie działa, kochani, bracie i siostro. Każdego dnia modlisz się, dziękujesz. A co pokuta, czy tam przeproszone, to już nie? To jak źle zrobię dla żony albo dla córki, to już nie będę jej przepraszał. Kochani, przepraszam, ja się uśmiecham z taką radością zrozumienia, że to nie jest tak. I często ludzie zapierają się, są niewdzięczni, są tak wynieśli. Dlaczego? Bo właśnie powiedzieli, że już to robili i już nie robią. Pamiętaj dziś, tak jak tutaj wiele osób do mnie mówi, ktoś chodzi tą drogą, jest rozpalona, nagle schodzi z tej drogi i zaczyna atakować ludzi i swoich bliskich i robić zdrady. To co? To już co? Pokutowałem wcześniej, dzisiaj zdradziłem, to już nic nie pokutuje? Kochani, nie zgadzam się z tym, możesz pozostać przy swoim. Mocno trwaj przekazanej ci wierze. Kiedy masz swoją wiarę i ktoś próbuje cię wypychać, to nie kłóć się z nim. Ja mówię zawsze, pozostań przy swoim. A ktoś mi mówi, no jak pozostań przy swoim? No ale to tak jest. I ja mówię, ale ja się nie zgadzam. Więc jak ja się nie zgadzam z czymś, to ja nie muszę, ty nie musisz mi przekonywać i ja ciebie nie muszę przekonywać. Poczekajmy, kto wydaje jakie owoce i tu dajmy Panu Bogu przestrzeń, żeby zmienił mnie lub ciebie. Bo ja mówię, słuchaj, ja się z tym nie zgadzam. Mam inne zdanie, ale dalej cię kocham, dalej cię szanuję, dalej zostawiam to twojej wolnej woli, bo nikt mi nie zabrał, ani tobie też nie zabiera. I Bóg ci też nie zabiera, nawet jak skrzywiłeś drogę, kochany bracie i siostro. Ten, kto się brudzi, niech się nadal brudzi, a ten, kto się uświęca, niech się nadal uświęca. Amen, John Amanda, chwała Bogu. Rozumiemy to, co tutaj napisał John Amanda? To nie są żarty. Naprawdę, jak będziecie czytać Słowo Boże i będziecie trwać naprawdę w Nim, to On mądrość daje do zrozumienia, że ty nie musisz się przekomarzać. Brak pokory tacy mają bracia i siostry. Nie ma pokory, bo to jest po prostu swoje. Ja wiem lepiej, ty nie wiesz. Ja wolę to zostawić Bogu i pomodlić się, Boże, daj mi to zrozumieć, bo może dzisiaj tego nie rozumiem.
Czyń wszystko należycie, by zabezpieczyć przed zwiedzeniem. Proste, jak masz czyste serce, nie unosi się, dajesz dostęp braci, którzy ciebie wspierają, modlą się, pokazują coś. Proszą cię na przykład, słuchaj Marcinku, słuchaj tam Bożenko, Mareczku, Tomaszku, jak to wygląda, ja tak to rozumiem, bo widzę, ty gdzieś tak to powiedziałeś. I wtedy dyskutujemy, siostra do siostry dzwoni, Marcinku, ty tam jakaś sytuacja na temat demonów, to wszystko wiesz. Siostra do mnie dzwoni, a ja jej tłumaczę, a ona mówi, no tak, to było inaczej zrozumiałe i siostra inaczej to zrozumiała. Dlatego rozumiemy, że my rozmawiamy, a nieraz coś ty lub ja źle zrozumiem. Dlatego lepiej sobie zadzwonić, podyskutować i wyjaśnić sprawę. Bóg chce, abyśmy byli w jedności. Tam, gdzie wielu rada, tam mądrość. Kiedy my działamy, są trudności, są problemy, rozmawiamy, dyskutujemy, modlimy się, prosimy Ducha Świętego o prowadzenie, a Bóg układa wszystko. Bo jak chcemy służyć Panu, to pamiętajmy, jak służymy Panu i to są doświadczenia, trudności, pokusy, które przychodzą do naszego ciałka, żeby coś robić po swojemu, albo zrobić źle, albo cieleśnie, a Pan mówi, pokutuj z tego. I ty co powiesz Panu? Nie, nie, ja nie będę pokutował, to jest moje. Nie, musimy wejść w duchowość i powiedzieć, Boże, Cię przepraszam, Ty powiedziałeś, bym był uniżonego serca, kochał, miłował i wchodzę w dół i wywyższam naszego Pana Jezusa Chrystusa, a siebie na dół robię. Okej, kochani, musimy o tym wiedzieć, że cały czas Bóg do nas przemawia przez zadawanie pytań i to, żebyśmy byli... Super, ja już będę kończył. Kochani, jeszcze kawałek tu przeczytam, żebyśmy wiedzieli o Jezusie. Jezus o Jezusie. Co powiedział? Dlaczego to wszystko jest tak ważne i dlaczego my wiemy, jesteśmy świadomi tej prawdy przez Słowo Boże? Jana, ja jestem chlebem życia. Jana 6,35. On jest chlebem życia, czyli jak my się karmimy Nim, czytamy Słowo Boże, rozważamy, to On nam daje ten wzrost, czyli siłę duchową. Ja jestem światłością świata, Jana 8,12. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Pokazał, był, zmartwychwstał, jest to udowodnione historycznie, On jest cały czas. On jest drogą, prawdą i życiem. Więc Jezus jest całym esencją tego klucza, tego środka, tej perły, którą mówiłem, że jest w muszli, czyli w Słowie Bożym zamkniętej, ona ci daje poznać Go na żywo, czyli w duchu. Czytamy, a w duchu rozumiemy, że On jest. Pójdźcie do mnie wszyscy.
To twój kolega jest tutaj?
Tak, już właśnie przyjechał, super. Kto mnie przyjmuje, przyjmuje Boga, czyli ktoś przyjmuje Jezusa Chrystusa, idzie w stronę Boga. Musimy wiedzieć, przebaczenie grzechów, musimy to zrobić. Pan przychodzi.
I co? Sądzenie świata będzie przez to, że Pan powiedział, ja przyszłem zbawić świat. Dlatego przyszedł ratować, ale przyjdzie już drugi raz, aby sądzić. Więc teraz przychodzi do ciebie z taką pomocą, zrozumieniem, abyś go poznał, a przyjdzie już po zbieranie swojego Kościoła. Musimy wiedzieć, że On jest Syn Boży, Bóg i Syn. Musimy wiedzieć, to jest wszystko zapisane. Pan Bóg powiedział, to jest mój Syn umiłowany, ja i On jedno jesteśmy, kochani. No musimy przez wiarę to brać. Nie możesz tego brać swoim umysłem teraz, kiedy nie jesteś jeszcze wierzącym, żebyś to rozkminił. Łukaszku, wejdź! Już kończę. Już tylko kończę i już tego, dobrze? Bo i tak musimy poczekać na Emilkę. Jego nauka, na przykład kazanie na górze. Musimy o tym wiedzieć, że jego odpowiedzi są wszystko tutaj zapisane, kochani. Jego charakter, jego bezinteresowność, pokora, radość, łagodność, miłość do nieprzyjaciół. Zobaczcie, my często chcemy kochać Boga, ale nienawidzić swoich wrogów lub nieprzyjaciół, a tym bardziej swoich braci, którzy gdzieś tam coś źle zrobią albo coś. My się kształtujemy, tak jak tutaj braciszek przyjechał, my jedziemy w trasę, będziemy mieć czas modlitwy, czas rozmawiania, doświadczeń różnych, coś, będziemy spotykać innych ludzi, więc kochani, różne rzeczy się dzieją. Cześć, Łukaszku.
Dobry, braciszku. <laughs> Dobry cię widzieć od lat. Nie było.
No, więc kochani, ja będę powolutku kończył, żebyśmy wiedzieć, że wszystko jego wypełnienia są w Starym Testamencie. Wszystkie wypełnienia proroctwa, które są i dzieją się i jeszcze się wypełniają. Jeszcze się wypełniają. Więc my musimy o tym wiedzieć, że Bóg chce dać nam cały czas tą mądrość, kiedy będziemy zachęcać się do czytania, zachęcać się do modlitwy i zachęcać się do tego, żeby kierować na Słowo Boże. Amen, kochani. Kochani, taki króciutki live, wiedziałem, że to będzie krótki, ale obfity, żebyśmy wiedzieli, że Jezus mówi o sobie wszystko w Słowie Bożym. Wszystko. Kiedy wchodzimy do Tymoteusza, jest zachęcenie do czytania. Ktoś mówi, a po co czytać? A po co te fragmenty? A po co zadawanie pytań? No tak Jezus nauczał. Jak ty zadajesz pytanie, kiedy ja spotykam chłopaka, który prosi mnie o modlitwę, wyjeżdżam do innego miasta, dyskutuję z nim i zadajemy sobie pytania. Kiedy dzwonię do brata, to mówi brat, zadawałem pytania i on mi odpowiadał lub on zadawał pytanie i odwrotnie. Jak, co, dlaczego? I wtedy my wszyscy wzrastamy. Ja wiele rzeczy nie wiem, uczę się. Ty wiele rzeczy nie wiesz, ty dopiero przychodzisz, nie wiesz, że Jezus był, że On żył, że On jest tutaj najważniejszym tym kierunkiem. I kiedy zobaczycie, że to, co jest... Wiecie co, ja mam marzenie, żeby jechać do Izraela, żeby te rzeczy gdzieś tam pozwiedzać i sobie tak gdzieś w duchu pomodlić się, żeby Bóg mi to pokazywał, jak to wyglądało. Ludzie wchodzili do grobu, a tam nie było Jezusa. Gdzie było to zabite tym kamieniem? Jakim sposobem? Ludzie próbują to udowodnić. Sami nawet faryzeusze powiedzieli: weźcie, idźcie tam, pilnujcie, bo powiedzą, że on wyjdzie z tego grobu i zaraz, że on zmartwychwstał. A nagle tam kamienia nie ma i Jezusa nie ma w grobie. Jak to jest? Jak to jest?
Musimy o tym wiedzieć, że Słowo Boże wszystko pokazało. Bądźmy w tej modlitwie. Bądźmy cały czas w Słowie Bożym. Po to się nauczamy, po to wspieramy, po to proszę Was o modlitwę, żeby Pan wkładał mi słowa, które będą nauczały i wspierały innych. To nie jest dla mnie, to jest dla nas. My jesteśmy po to, że każdy ma jakiś dar i usługujemy sobie, kochani. Kochani, z Panem Bogiem, pozdrowienia od Łukaszka, naszego braciszka kochanego. Chodź, braciszku, pomachaj tu braciom, żeby wiedzieli, jaki Łukaszek, żeby nie było.
Halo! Amen!
No, witamy serdecznie, kochani. Jedziemy podziałać razem, będziemy mieć najwspanialszy czas. <laughs> No, Łukaszek jest pilnym uczniem i to jest niesamowite. Kiedy pilnym będziesz uczniem, pamiętaj, że każdy z nas będzie wzrastał. To jest dwustronnie. Razem wzrastamy, nie tylko jedna osoba. Kochani, z Panem Bogiem modlę się za was. Będę całą drogę modlił się o te wszystkie sprawy z Łukaszkiem, bo mamy 6 godzin chyba, tak?
Będzie.
6 godzinek, więc trochę mamy trasy, ale będzie to piękny, cudowny czas, kochani. Więc dziękuję za was, za wasze modlitwy, za wasze rodziny, dzieci i wszystkich, kogo wkoło macie. Pozdrówcie tutaj od Zgorzelca wasze wspólnoty, waszych braci, siostry, żebyśmy razem